Witajcie w kolejnym odcinku Spod lady od Mennicy siedemdziesiąt dziewięć Element. Dziś pokażę Wam nowości, jakie trafiły do naszej oferty, a także kilka ciekawych produktów, jakie można nabyć w formie licytacji. Zaczniemy od srebra. Pojawiła się w naszej ofercie taka ciekawostka. Broń Batmana, Batarang. Mimo swojego kształtu jest to moneta wybijana na licencji Samoa. Jedna uncja srebra. No, limitowany nakład, dwadzieścia tysięcy sztuk. Jest wersja klasyczna oraz wersja kolorowana. Zobaczmy, jak to wygląda. Pudełko, certyfikat. Tu już nakład niższy, pięć tysięcy, pięć dolarów nominał. No i tak się to prezentuje. Na czarno, a rewers identyczny jak w poprzedniej monecie. To jest dostępne już w naszej ofercie na sklepie siedemdziesiąt dziewięć element kropka p l w cenach sto dziewięćdziesiąt cztery złote oraz trzysta piętnaście złotych. Jeśli chodzi o złoto, w tym tygodniu trafił do nas nowy suweren z wizerunkiem króla Karola. Tak się prezentuje. Do porównania pokażę suwerena dużo starszego. To jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy z królem Jerzym. No, moneta ma te same parametry, natomiast no, ta nowa moneta wyraźnie się błyszczy, ma duży połysk. Do nabycia w naszym sklepie. O, na koniec z nowych produktów, które trafiły do naszej oferty, też coś ciekawego, platynowe monety Proof. Mamy takie monety, właśnie dwie do nas trafiły z serii Truth, Ryczący Lew oraz Drzewo Życia. Monety elegancko wykonane.
Tak to wygląda. Jest do tego certyfikat. I te monety do nabycia u nas w cenie pięć tysięcy osiemset złotych obecnie. Taka ciekawostka. Z platyny z reguły takie produkty się dużo rzadziej pojawiają. A raczej jest to klasyczne bicie. No a tutaj mamy trochę więcej jakości. Osobne opakowanie. I to jest już do nabycia również w zakładce platyna. Z aukcji mamy tutaj z ciekawszych rzeczy do zaproponowania obecnie ruble. Tu jak widzicie mam różne monety, to jest pięciorublówka, dziesięciorublówka oraz rzadko, właściwie prawie w ogóle niespotykana, jeśli chodzi o, o tutaj nasze możliwości, piętnastorublówka. Może ją pokażę bliżej, bo to jest coś ciekawszego, rzadko właśnie widywane. Dobrze zachowana. Widzimy, wszystko jest z nią w porządku. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy rok bicia. Na aukcji Allegro, która właśnie trwa, yy, można ją wylicytować, jeżeli kogoś interesuje. A monety pięcio- i dziesięciorublowe w, yy, mamy kilka egzemplarzy, będą yy, regularnie się pojawiały na yy, naszych aukcjach. Spod lady natomiast w piątek pojawi się kilka monet srebrnych z lat poprzednich. Tutaj mamy rok szczura z dwa tysiące dwudziestego roku, Emu z dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz monetę z serii żaglowców piętnastego wieku Nautical. To jest Endeavour, wybity w dwa tysiące osiemnastym roku. To już są monety często poszukiwane. Kilkanaście sztuk z, z, z każdej z tych monet w dosyć atrakcyjnych cenach pojawią się dla członków grupy Spod Lady na Facebooku.
I na koniec pokażę ciekawostkę innego rodzaju, a mianowicie monety sprowadzane na zamówienie. Mamy takie możliwości, żeby klientom wyszukać, sprowadzić, obserwować monety, których ich interesują. No i tutaj jest tego, tego przykład. Klientka czekała ponad rok na, na, na monetę, którą udało się zdobyć. Jest to moneta Lady Liberty, wybita z okazji dwieście dwudziestej piątej rocznicy Stanów Zjednoczonych. No, tu jest już eleganckie wykonanie. Nawet książeczka do tego. No i oczywiście sama moneta. Próbuję się do niej tutaj dobrać. O, tak. Tak to wygląda. Moneta kosztowała około trzynaście tysięcy złotych. I tego typu produkty również sprowadzamy specjalnie dla Was na zamówienie. I to wszystko na dzisiaj. Serdecznie zapraszamy na nasze aukcje, na naszą stronę siedem dziewięć element kropka p l i do usłyszenia.